Kamerka samochodowa lub wideorejestrator. Jeżeli nie masz, to spróbuję przekonać Cię, że warto zainwestować w taki sprzęt. Koszt takiej kamerki to od dwustu do dwóch tysięcy złotych, więc tutaj rozstrzał jest duży i jest w czym wybierać. Jeżeli nie chcesz wydawać nie wiadomo ile pieniędzy, to nawet najzwyklejsza kamera spowoduje, że w przypadku kolizji, wymuszenia czy jakiejś sytuacji na drodze będzie czarno na białym widać, co się wydarzyło. Jeżeli nie będziesz miała, miał takiej kamery, to gdy coś się wydarzy i przyjedzie policja, będzie słowo przeciwko słowu, a tak to wszystko będzie czarno na białym, co się wydarzyło. I już jedna taka sytuacja może spowodować, że koszt kamery się zwróci. Jeśli chodzi o podłączenie takiej kamery, to najlepiej zrobić to w taki sposób, żeby kable nie latały nam tutaj po kokpicie, tylko podłączamy się bezpośrednio do instalacji samochodu. Ja skończyłem Politechnikę Wrocławską na kierunku elektroniki, dlatego dałem to mechanikowi do zrobienia. Zainwestowałem też ostatnio w kamerę tylną, którą również podłączamy do kamery przedniej. Do czego się przydaje? No, coś może się wydarzyć z tyłu, ktoś może nas uderzyć od tyłu i wtedy wszystko widać. Przydaje się również bardzo jako kamera cofania i mimo że ja mam kamerę cofania fabryczną w swoim samochodzie, to ta kamera jest lepszej jakości, widzi dużo więcej, bo jest wyżej i też może się przydać na przykład do obserwacji rowerów na platformie na hak, jeżeli mamy, albo nawet w korku, jeżeli ktoś do nas podjeżdża, ja tak często robię i ktoś podjeżdża za blisko, no to na kamerze widzę, jak blisko stoi i mogę sobie po prostu podjechać do przodu. Wracając jeszcze do kamery głównej, pamiętajcie, żeby kupić dobrą kartę pamięci o odpowiedniej prędkości, żeby nadążała nadpisywać yy, nagrania. Co jest jeszcze ważne, zwróćcie uwagę na to, żeby dało się łatwo takie nagranie w trakcie kolizji yy, odtworzyć. Yy, jeżeli przyjedzie policja i trzeba będzie pokazać, no to musicie mieć możliwość pokazania tego nagrania, tak? Taka komunikacja może być na przykład po Wi-Fi czy po Bluetoothie, ewentualnie zaopatrzcie się w taki oto czytnik. Tu wkładamy kartę pamięci, możemy się podpiąć do telefonu albo do komputera. Bardzo przydatne, jeżeli wasza kamera nie posiada połączenia po Bluetooth lub Wi-Fi. I to tyle, jeśli chodzi o kamerę. Jeżeli macie pytania, piszcie w komentarzu, a po więcej akcesoriów zapraszam na mój profil.